Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku z serii Taxi Life. Wracamy do tej serii po chyba półtora miesiąca tego nie było, bo jak teraz sobie zobaczyłem, to ostatnia moja gierka była 1 grudnia, czyli właściwie już półtora miesiąca mija. I słuchajcie, ostatnio sobie tak pomyślałem nad tym. Kiedyś wam mówiłem, że chcę zrobić... Źle chyba jadę, oczywiście. Chcę zrobić 100 odcinków z tej gry, żeby pozostawić po sobie jakiś ślad z tej serii. Natomiast ostatnio sobie tak pomyślałem, żeby czy nie lepiej byłoby zrobić właśnie dwa razy mniej, czyli 50 odcinków z tej gry, żeby szybko przejść na kolejną grę. Może to być kolejny symulator, bo tego na Steamie jest sporo, a też chcę jak w miarę możliwości szybko pograć i nagrać dla was jakieś inne serie i myślę, że jak zrobię te 50 odcinków, to będzie lepiej, bo ja mam na razie 21 filmów, jak się nie mylę, z tej serii i to bym musiał zrobić jeszcze 79 odcinków. Nie wiem, ile by to zajęło, na pewno kilka miesięcy. Być może byśmy zakończyli tą serię wtedy, nie wiem, czerwiec, lipiec, może sierpień nawet. I tak sobie myślę, żeby zrobić dwa razy mniej tego, zakończyć na 50 filmach. Tym samym pozostaje już tych nagrywek z tej serii mniej, bo tylko 29 i no i myślę, że tak byłoby lepiej. Nie wiem, co wy o tym myślicie, ale ja jestem za tym, bo tutaj tak gra jest w nieskończoność i myślę, że lepiej jak będzie te 50 odcinków i tak będzie ślad po tej serii i tak. No i przechodzimy w tym momencie do kolejnego symulatora. Kolejna gra będzie przed nami. No i myślę, że to będzie takie lepsze. Jak wy tu jeździcie, ludzie, to wam dał prawo jazdy. Także jak chcecie, możecie dać znać, co o tym myślicie, a i tak wielkich wyświetleń podczas tej serii nie było, chyba że, nie wiem, pierwszy odcinek, bo tam było kiedyś, pamiętam chyba, że było, nie wiem, 400 wyświetleń, czy 500, coś takiego chyba. Natomiast nie wiem, jak jest obecnie, bo już dawno tam nie spoglądałem na te stare filmy, ile tam wyświetleń było. No i myślę, żeby przejść do następnej gry, a taki Bus Driver, gra z dzieciństwa, no to tam oglądało to więcej ludzi, także myślę, żeby zrobić jednak te 50 odcinków. No i przechodzimy do kolejnej gierki.
I myślę, że tak byłoby lepiej. Nie wiem, po co ja tu stoję, skoro i tak nie będę tracić żadnych punktów. Policji tutaj na razie nie ma, więc żadnych mandatów nie dostanę, że jadę pod prąd, ani nic w tym stylu, także jeszcze w ogóle nie mam, ja dopiero jadę po kogoś, po klienta tak zwanego, także mogę sobie pozwolić na więcej teraz. Jeszcze prosto, kurczę. Nienawidzę tej uliczki tutaj, a właściwie tych uliczek, bo ich jest kilka. <clears throat> Mam nadzieję, że nic mnie zaraz nie zaskoczy z boku. No ogólnie też trochę się stęskniłem <laughs> za tym symulatorem. No ale też pora za jakiś czas do nowej gry wejść, także wiecie, o co chodzi już.
Hey there.
No i teraz oczywiście, aha, bo dobra, 50 na godzinę mogę jechać.
Oh, remove this awful bug from the window.
Jak sobie życzysz? Jak teraz to było? Bo już nie pamiętam pod tym, dobra. Aha, to się tym robiło. Zapominam. Wycieraczki. Już. Super. Mogę wyłączyć w końcu. Systemy dodatkowe. Czyli te tak samo się wyłącza. No. Zapominam. Trochę czasu już jednak półtora miesiąca to jednak długo. Co to mi się zaświeciło? A, że benzyna, tak? No ale jeszcze dojadę z tym. Z tym jeszcze dojadę akurat. <clears throat> Chyba. Także mam nadzieję, że z tym nie będzie problemu większego. 50 na godzinę mogę jechać, czyli trochę więcej. I teraz nie pamiętam tylko, jak to było, czy do 10 można było przekroczyć, czy do 20, żeby się nasz klient nie wkurzył, w tym przypadku klientka. Wozimy dziewczynę.
I jeszcze w ogóle powiem wam, że ostatnio też pomyślałem nad serią z Watch Dogsa, bo już też chyba z miesiąc nie grałem w Watch Dogsa, bo Netflix mnie ostro wciągnął. I myślę, czy zrobić serię z Watch Dogsa, czy bardziej live'y w przyszłości. To też jest takie dobre pytanie. O, a dobra, 70 na godzinę mogę jechać, no to spoko. Tylko że nie na długo. Myślę, że benzyny mi wystarczy. A raczej tak, tylko niecały kilometr mamy do miejsca docelowego, także na spokojnie. Teraz jak mam tu jechać, to tutaj, dobra. Czerwone światło było, a ten się nie, ona się nie zdenerwowała, że przyjeżdżam na... Chyba że nie wiem. W ostatniej chwili się to zmieniło, chociaż wątpię w to.
I wonder when they'll finish building Sagrada Familia.
Ignorancja z zainteresowaniem. Trójka.
Yes, it's been a work in progress for many years.
Would you mind sharing if you know?
Arogancko tak. Dwójka.
They're aiming to complete it on the 100th anniversary of Antoni Gaudi's death.
That's a long time. But I bet it will be worth it.
No na pewno. Zgódź się.
Sagrada Familia is a true masterpiece. It's going to be a sight once it's finished.
I know! I love everything about it. Oh, I can't wait to see it in all its glory.
To była interesująca rozmowa. Jak zwykle, właściwie to każda rozmowa u mnie jest interesująca. Czyli do 20 km niecałe mogę chyba przekroczyć, nie wiem, chyba 18 było. Jak więcej przekroczę, to ludzie się zdenerwują w moim aucie. Teraz tak. 400 metrów zostało mi. Okej. Kurde, te hamowanie jest coraz cięższe tutaj. <clears throat> Nie wiem, czy to naprawdę już pomału to nie jest. Jakby to była jeszcze ulica dwukierunkowa, to jeszcze by tu można było wjechać. I by było o wiele szybciej, a tak to naokoło trzeba. Ty, jak on by mi zahaczył.
Miał być kierunkowskaz, włączam nie tą kamerę, co trzeba. Super. Czy tam było czerwone światło, bo nawet nie <laughs> zauważyłem. Ale chyba tak, bo trochę się zdenerwował.
Thanks. Have a nice day.
<clears throat> I wiecie co? Ja sobie pojadę na stację benzynową. Albo do mojego serwisu i sobie jeszcze zrobię coś z autkiem. Dobra, słuchajcie, sobie tutaj sobie podholowałem. Trochę do naprawy też miałem, za to holowanie zapłaciłem sobie tylko 50 euro, także nie ma tragedii. I dopiero tu mamy typka. Super. Czemu ja mam tak mało teraz tych klientów, ja się pytam. No i od razu autko jedzie o wiele lepiej. Super. Mam nadzieję tylko, że nie przywalę w tą straż miejską. Mam nadzieję, że też mnie nie widzą. Przejeżdżam na czerwonym świetle, ale zero mandatu. Super, a to właśnie chodzi. Zrobimy sobie jeszcze w tym odcinku na pewno co najmniej jedną przejażdżkę. <clears throat> Lub jeden kurs. I chyba będziemy na ten moment kończyć odcinek. Tak, tutaj auta się psują niestety na tych wysepkach. Także najlepiej zwalniać. No i powiem wam co do tego tutaj, tych kursów możemy mieć raczej nieskończenie wiele, także myślę, że nie będzie sensu, jak ja będę przyciągał grę nie wiadomo ile czasu. Tak jak wam wspomniałem wcześniej i też wolę zabrać się za kolejne gierki, kolejne symulatory różne, żeby przejść to. I też coś zostawić na tym kanale, bo jak wspomniałem, CS to jest stała seria, która będzie zawsze, a takie inne serie też co jakiś czas mają być u mnie, to nie chcę, żeby taka gra jak właśnie ten symulator Taxi Life, żeby miało nie wiadomo ile odcinków, a jak zrobię takie 50, no to myślę, że to jednak i tak zostawię coś po tej grze i czas zabrać się za kolejne gry. Tak mi się wydaje, że będzie dobrze.
104 tutaj, gdzie ponad 100 na godzinę jadę, gdzie mogę tylko jechać 30. No jedź, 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 jedź. Ciebie nie przepuszczę, nie ma nawet takiej opcji, nie będę czekał. Ja tu się... Oho, ho. Ale mi zamuliło grę. <clears throat> 300 metrów zostało nam. Aha, by była fajna stłuczka. Tu mamy jeszcze wypadek jakiś po drodze. Mhm, super. Już tam działają. Lubię sobie na te wypadki tak pooglądać i kolizje w tej gierce, bo to fajnie jest pokazane. <clears throat> Wsiadaj, bo nie ma czasu. Aha, tu jest ten moment, gdzie trzeba zawracać, no ale ja tutaj oszukam sobie tą gierkę, bo w jakimś tam odcinku już tak było u mnie i trzeba było zawracać na tutaj, a moim zdaniem to jest taki bezsens, żeby specjalnie jechać do końca tej drogi, żeby zawrócić. No cierpliwość spadła, no ale lepiej, żeby cierpliwość spadła od tej osoby, niż tracić czas na takie głupoty moim zdaniem. Ty, ale jedź to, bo cię wyprzedzę. 50 na godzinę, czyli mogę niecałe 70 pojechać. Na to wychodzi. Tak, i teraz muszę czekać, aż będzie zielone światło. Szybciej. Tu nic nie jedzie, nikt nie idzie, a ja stoję na czerwonym. Żółte, mogę przejechać. Ta gra mi na to pozwoli. Od razu zupełnie inne hamowanie jest teraz. O nie, tylko nie to. Dlaczego ja muszę po tych uliczkach tu jechać? Nienawidzę tych uliczek. Najgorsza możliwa trasa. No, aha, już jest za szybko. Niestety.
No, niecałe 600 kilometrów. A tutaj nie trzeba co dwa, powiedzmy, kursy jechać na stację benzynowe, co też jest takie trochę głupie, moim zdaniem. Jednak za szybko to. No, come on, co jest z tymi światłami? Ludzie, ile czasu jeszcze? Super. W końcu. Roboty drogowe jakieś? Okej. Czyli 200 metrów niecałe mamy do celu. O ty! Stoję. Wyhamowałem. Tak, nie wiadomo po co te światła tutaj. No nic nie jedzie przecież, dawaj mi te zielone. Ej, nie, no te światła są tu zepsute chyba. Ta sygnalizacja w ogóle działa? <laughs> Jasny gwint, ile czasu trzeba czekać. Zielone tak krótko, a czerwone tak długo. Dwa razy dłużej. Dobra, słuchajcie, mamy wszystko zrobione.
Bye.
Znaczy wszystko zrobione, wiecie, o co chodzi. Dwa kursy mamy ze sobą, wy zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy. I widzimy się w następnych filmach. Siemka.